Czy kiedykolwiek czułeś się uwięziony, mimo że ciężko pracowałeś każdego dnia, jakby pieniądze po prostu wymykały ci się przez palce? To frustrujące, wiem. Ale co gdybym ci powiedział, że istnieje duchowy klucz ukryty w Słowie Bożym, który może przekształcić tę rzeczywistość? Dziś odkryjesz, jak proste oświadczenie, złożone z wiarą, intencją, może otworzyć drzwi do zaopatrzenia, jakiego nigdy sobie nie wyobrażałeś. Przygotuj się na aktywację siły, która wykracza daleko poza twoje zrozumienie finansowe. Usta mają moc, którą często nie doceniamy. Są zdolne do tworzenia lub ograniczania, błogosławienia lub blokowania. A gdy wypowiadamy Psalm 23 z wiarą, wydajemy potężne wyznanie, prawdziwą prorocza proklamację, która wyrównuje nasze umysły, ducha i ekonomię z Królestwem Bożym. To nie jest tylko tekst do czytania, ale praktyczne narzędzie duchowej reprogramacji, które może generować obfitość i łaskę. W tym filmie nauczysz się, jak używać Słowa Bożego jako nasiona transformacji. Zbadamy, jak mentalność, rozeznanie i konsekwencja w deklaracjach może odblokować możliwości i otworzyć drogę trwałego prosperity. Jeśli jesteś gotowy, aby być świadkiem prawdziwych zmian i zacząć żyć w zgodzie z ekonomią Królestwa, zostań ze mną do końca. Ach, i skorzystaj z okazji, aby zapisać się do kanału, polubić film i aktywować powiadomienia, aby nie przegapić żadnego objawienia. Słowo Boże nie zostało stworzone, aby pozostało tylko na stronach Biblii, musi być głoszone, wypowiadane z odwagą i wiarą. Gdy deklarujesz to, co jest napisane, otwierasz niebiosa i pozwalasz cudom dziać się w twoim życiu. Każde zdanie, które wychodzi z twoich ust, niesie nasie transformacji, zdolne zmienić mentalność i aktywować łaskę w obszarach, które wydawały się stagnować. Wiara jest duchowym kluczem, który łączy twoją deklarację z boską opatrznością. Dlatego czytanie nie wystarczy, trzeba mówić z pewnością, intencją. Deklarowanie słowa jest także aktem wyrównania z ekonomią Królestwa. Gdy mówisz: Pan jest moim pasterzem, nie będzie mi niczego brakować, sadzisz nasie obfitości, które wykiełkuje w twoim życiu finansowym. To nie jest magia, ale proces duchowej reprogramacji, gdzie umysł uczy się działać według zasad opatrzności i łaski. Stałość w tych deklaracjach wzmacnia wiarę i poszerza wizję możliwości, które wcześniej pozostawały niezauważone. Co więcej, wypowiedziane słowo ma praktyczny wpływ na codzienność. Może być używane do radzenia sobie z długami, decyzjami biznesowymi, a nawet konfliktami rodzinnymi, ponieważ każde wyznanie wzmacnia duchową ochronę i rozeznanie. Świadectwa przekształconych żyć dowodzą, że konsekwentne deklaracje generują konkretne rezultaty.
Więc za każdym razem, gdy poczujesz strach lub brak, otwórz usta, deklaruj z wiarą i obserwuj, jak wszechświat odpowiada na Twoje słowa obfitością. Usta nie są tylko organem do mówienia czy jedzenia, są duchowym kluczem zdolnym do otwierania drzwi i uwalniania opatrzności. Każde słowo, które wypowiadamy, ma moc twórczą, tak jak w akcie stworzenia, gdy Bóg powiedział i wszystko zaistniało. Gdy używamy naszego języka do deklarowania błogosławieństw, aktywnie uczestniczymy w budowaniu naszej własnej obfitości. Dlatego tak ważne jest ostrożne wybieranie tego, co mówimy, wyrównując każde zdanie ze Słowem Bożym i wiarą, którą nosimy. Ponadto, usta funkcjonują jako instrument duchowej reprogramacji. Deklarując codziennie obietnice i prawdy z Biblii, sadzisz nasiona transformacji, które rezonują w umyśle i sercu. Spróbuj mówić o łasce, opatrzności i mądrości nawet w trudnych sytuacjach. To aktywuje rozeznanie, utrzymuje mentalność połączoną z ekonomią królestwa. Konsekwencja w deklaracjach to to, co odróżnia tych, którzy tylko czytają, od tych, którzy rzeczywiście żyją rezultatami. I nigdy nie lekceważ mocy proroczej proklamacji złożonej z wiarą. Każde wyznanie to krok ku transformacji finansowej i duchowej. Twoje usta mogą być narzędziem żywego świadectwa, pokazującym, że nawet w momentach braku, słowo działa i obfitość się manifestuje. Gdy usta mówią w zgodzie z Bogiem, cuda zaczynają pojawiać się w sposób naturalny i niespodziewany, otwierając drogi, które wcześniej wydawały się zamknięte. Negatywne słowa to nie tylko zwierzenia, działają jak duchowe dekrety, które mogą przeszkadzać Twojemu życiu finansowemu i duchowemu. Wyrażenia braku, wątpliwości czy strachu tworzą częstotliwość, która przyciąga niewidzialne blokady, uniemożliwiając dotarcie opatrzności. Wróg wykorzystuje te słowa, aby trzymać wierzącego uwięzionego we wzorcach braku, nawet gdy Słowo Boże obiecuje obfitość. Dlatego tak ważne jest pilnowanie każdego zdania, które wychodzi z ust, przekształcając narzekania w deklarację wiary. Gdy zaczynasz dostrzegać moc negatywnych słów, uczysz się zastępować je wyznaniami prosperity i łaski. Mówiąc z wiarą, twoje usta stają się narzędziem transformacji, wyrównując twoją mentalność z ekonomią królestwa. Małe zmiany w codziennym języku mogą generować wielkie rezultaty, otwierając drzwi, które wcześniej wydawały się nieprzebywalną. Praktyka deklarowania tego, co mówi Bóg, to nasie duchowej reprogramacji, które przynosi trwały wpływ.
Ponadto, ignorowanie tej ostrożności może skutkować powtarzającymi się cyklami frustracji. Każde negatywne słowo jest jak ostrzeżenie, wzmacnia blokadę i ogranicza możliwości. Z drugiej strony, deklarowanie słowa z wiarą tworzy świadectwo transformacji, pokazując, że nawet trudne sytuacje finansowe mogą zostać odwrócone. Sekret tkwi w rozpoznaniu mocy języka i używaniu go jako instrumentu opatrzności, mądrości i boskiej łaski. Pan jest moim pasterzem, nie będzie mi niczego brakować. To zdanie to nie tylko poezja, to prorocza deklaracja, która służy jako podręcznik boskiej opatrzności. Gdy wypowiadasz je z wiarą, każde słowo staje się nasieniem obfitości, zasadzonym bezpośrednio w Twoim życiu finansowym i duchowym. Zaufanie do Boga przez ten psalm przekształca mentalność, zastępując brak stałym oczekiwaniem łaski i opatrzności. Deklarowanie Psalmu 23 to wyrównanie Twoich ust z sercem Boga, tworzenie mostu między wiarą a rzeczywistością. Każde wyznanie wzmacnia rozeznanie i otwiera drzwi, które wydawały się pozornie zamknięte. To jakby każdy werset był duchowym kluczem zdolnym do odblokowania możliwości, przynosząc nie tylko bezpieczeństwo, ale także wzrost we wszystkich obszarach życia. Konsekwencja w tej praktyce to to, co generuje prawdziwą transformację. Ponadto, prorocza proklamacja Pan jest moim pasterzem aktywuje łaskę i obfitość, odnawiając umysł i życie. Gdy usta wyrównują się ze słowem, ekonomia królestwa manifestuje się w konkretny sposób. To jest moc wypowiadania Psalmu 23 z wiarą, sadzisz nasiona, które wygenerują trwałą transformację duchową i finansową. Nic nie potwierdza bardziej skuteczności Słowa Bożego niż realne doświadczenia transformacji. Ludzie, którzy stawiali czoła długom, stratom czy niemożliwym sytuacjom, relacjonują, że czyniąc codzienne deklaracje z wiarą, widzieli cuda finansowe. Każde wyznanie funkcjonuje jak nasie zasadzone w życiu duchowym, kiełkujące opatrzności, łaski i obfitości w niespodziewany sposób. Te świadectwa wzmacniają fakt, że wiara to nie tylko uczucie, ale praktyczne działanie. Wiele relacji pokazuje, że deklarowanie obietnic z Biblii otwierało drzwi, które wcześniej wydawały się zamknięte. Prosty akt mówienia o opatrzności, łasce i mądrości aktywował rozeznanie i stworzył wyrównanie z ekonomią królestwa. Gdy usta stają się instrumentem proroczej proklamacji, cuda przestają być wyjątkiem i stają się częścią rutyny. To transformacja, która dotyka nie tylko życia finansowego, ale także mentalności. A najfascynujące jest dostrzeżenie, że te świadectwa nie wynikają z pustych słów, ale z deklaracji czynionych z autentyczną wiarą.
Każde codzienne wyznanie wzmacnia duchową reprogramację i zmienia percepcję braku. Gdy ktoś dzieli się swoim doświadczeniem, służy jako inspiracja dla innych wierzących, pokazując, że wypowiedziane Słowo Boże to rzeczywiście duchowy klucz zdolny do odblokowania obfitości, którą On obiecał. Prawdziwa wiara nie ogranicza się do serca, potrzebuje głosu, aby w pełni się manifestować. Wierzyć w milczeniu to jak sadzić nasie i nigdy jej nie podlewać, życie pozostaje stagnujące. Gdy wypowiadasz swoje deklaracje z odwagą, aktywujesz Słowo Boże i uwalniasz łaskę, opatrzność i obfitość. Każde zdanie to duchowy klucz, który łączy twoją mentalność z ekonomią Królestwa. Mówienie z wiarą przekształca mentalność i wzmacnia zaufanie do Boga. Wypowiadając codzienne wyznania, reprogramujesz swój umysł i tworzysz oczekiwanie cudów, otwierając drzwi, które wcześniej wydawały się niemożliwe. Usta stają się instrumentem proroczej proklamacji, a twoje słowa zaczynają generować konkretne rezultaty. To wiara w działaniu, która przekształca obietnicę w namacalną rzeczywistość. Ponadto, deklarowanie wiary na głos generuje wpływ na otaczających cię ludzi. Przyjaciele, rodzina i koledzy dostrzegają subtelną, ale potężną zmianę w twojej postawie i decyzjach. Twoje usta stają się kanałem duchowej transformacji, przekazując mądrość, rozeznanie i łaskę, podczas gdy twoja mentalność wyrównuje się z obfitością, którą Bóg dla ciebie chce. Konsekwencja to to, co przekształca izolowane deklaracje w trwałe zmiany. Powtarzanie Słowa Bożego każdego dnia wzmacnia wiarę i tworzy nową mentalność, zdolną zastąpić brak obfitością. Każde codzienne wyznanie to jak sadzenie nasion, które rosną powoli, ale solidnie, przygotowując grunt pod opatrzność i łaskę. Usta, używane prawidłowo, działają jako instrument wyrównania z ekonomią Królestwa. Utrzymywanie rutyny deklaracji pozwala Słowu Bożemu zainstalować się w sercu i umyśle. Małe momenty wyznań po przebudzeniu, w ciągu dnia czy przed snem mogą generować zaskakujące rezultaty. Ta codzienna praktyka to duchowy klucz do przełamania cykli braku i stworzenia stałego oczekiwania cudów. Im bardziej jesteś konsekwentny, tym bardziej naturalnym staje się mówienie o łasce i obfitości. Ponadto, stałość tworzy duchową dyscyplinę, która odbija się w praktycznych decyzjach. Kto utrzymuje codzienne wyznania, uczy się rozpoznawać możliwości, działać mądrze i podejmować decyzje finansowe wyrównane z Królestwem. Powtarzanie słowa to nie monotonia, to transformacja. Każda deklaracja wzmacnia Twoją wiarę, otwiera drzwi i sadzi nasiona, które wygenerują świadectwa nadprzyrodzonej opatrzności. Wiele osób zostało zbawionych, ale wciąż żyje uwięzionych w mentalności braku.
Słowo Boże wypowiadane codziennie funkcjonuje jako potężny instrument duchowej reprogramacji, odnawiający umysł i przekształcający stare wzorce. Każde wyznanie to nasie, które sadzi obfitość, opatrzność i łaskę w Twoim życiu, zmieniając sposób, w jaki postrzegasz możliwości i wyzwania. Usta stają się kanałem transformacji, łącząc wiarę, umysł i ducha. Reprogramowanie umysłu słowem nie oznacza tylko pragnienia bogactwa, ale wyrównania Twoich myśli z ekonomią Królestwa. Deklarując biblijne prawdy o łasce, mądrości i opatrzności, trenujesz swój umysł do rozpoznawania możliwości i proroczego działania. Ta praktyka zmienia nawyki, wybory, a nawet zachowania finansowe, tworząc życie w harmonii z zasadami Boga. To kompletna transformacja, wewnętrzna i zewnętrzna. Ponadto, duchowa reprogramacja przez słowo pozwala, aby wiara była aktywna, a nie tylko pasywna. Gdy mówisz, wierzysz i działasz, tworzysz potężny cykl manifestacji. Każda deklaracja wzmacnia Twoją mentalność, odblokowuje niewidzialne blokady i otwiera drogi do obfitości. Konsekwencja w tym procesie generuje konkretne rezultaty, pokazując, że Słowo Boże to rzeczywiście duchowy klucz do życia finansowego i duchowego. Świat, w którym żyjemy, działa według zasad braku, strachu i manipulacji, gdzie często mentalność ubóstwa jest wzmacniana przy każdej wiadomości czy rozmowie. Ale istnieje system równoległy, ekonomia Królestwa Bożego, która funkcjonuje według zupełnie innych zasad. Tutaj wiara, nasie i obfitość są podstawą opatrzności. Zrozumienie tej różnicy jest niezbędne do wyrównania Twojego umysłu i działań z tym, co Bóg dla Ciebie chce. Podczas gdy świat zachęca do trosk i ograniczeń, Królestwo uczy nas sadzenia nasion łaski, ufania boskiej opatrzności. Każda prorocza deklaracja i codzienne wyznanie działa jak akt duchowej inwestycji, która przynosi zwrot w obfitości. Usta stają się instrumentem transformacji, uwalniając cuda i otwierając drzwi, których ludzka logika nie potrafi wytłumaczyć. Mentalność zmienia się, gdy uświadamiasz sobie, że istnieją duchowe prawa rządzące prosperitetem. Wybór życia według systemu Królestwa wymaga dyscypliny i aktywnej wiary. To nie tylko marzenie, ale deklarowanie, działanie, utrzymywanie konsekwencji w wyznaniach. Słowo Boże funkcjonuje jako przewodnik, instrukcja obsługi, pokazując, że prawdziwe bogactwo tkwi w wyrównaniu z zasadami obfitości, łaski i boskiej mądrości. Rozumiejąc oba systemy, zaczynasz działać w odpowiedniej ekonomii i zbierać trwałe owoce. Słowo Boże nie służy tylko do duchowej pociechy, jest także źródłem praktycznej mądrości.
Studiując je i deklarując, otrzymujesz rozeznanie do podejmowania trafnych decyzji finansowych, unikając pułapek i marnotrawstwa. Każde wyznanie działa jak niewidzialny przewodnik, wyrównując Twoje wybory z ekonomią Królestwa i aktywując łaskę w inwestycjach, biznesie i projektach. Usta stają się instrumentem opatrzności, uwalniając obfitość tam, gdzie wcześniej były wątpliwości i strach. Rozeznanie finansowe pojawia się, gdy utrzymujesz konsekwencje w codziennych wyznaniach, pozwalając słowu reprogramować Twój umysł. Z każdą decyzją podjętą w oparciu o boskie zasady, Twoje życie wyrównuje się z planem Boga, generując konkretne rezultaty. Mądrość, łaska i ochrona są uwalniane przez aktywną wiarę, tworząc możliwości, które wydają się cudowne, ale w rzeczywistości odzwierciedlają praktyczne zastosowanie słowa w Twoim życiu. Ponadto, deklarowanie słowa z wiarą przekształca percepcję pieniędzy i zasobów. Mentalność zmienia się z braku na obfitość, a każda decyzja zaczyna być proroczym przewodnikiem. Uczysz się identyfikować znaki, możliwości i strategiczne momenty do działania, wzmacniając swoją wiarę i pokazując, że Słowo Boże to rzeczywiście duchowy klucz do sukcesu finansowego i ciągłej opatrzności. Doszliśmy do końca tej podróży, ale prawdziwa transformacja zaczyna się teraz, w praktyce tego, czego się nauczyłeś. Już rozumiesz, że Słowo Boże wypowiedziane z wiarą to duchowy klucz zdolny do odblokowania opatrzności, obfitości i łaski. Zapytaj siebie, czy rzeczywiście stosuję tę deklarację w moim codziennym życiu, czy tylko absorbuję wiedzę? Różnica między osiąganiem rezultatów a pozostawaniem w braku tkwi w działaniu. Teraz zastanów się nad swoimi ustami i słowami. Czy używasz tej mocy do tworzenia, czy ograniczania swojego życia? Każde wyznanie to nasie, które sadzi mentalność obfitości i mądrości. Co powiesz na rozpoczęcie już dziś deklarowania Psalmu 23 innych obietnic, wyrównując swój umysł, ducha i finanse z ekonomią Królestwa? Wiara manifestuje się w pełni tylko wtedy, gdy zyskuje głos i konsekwencje. I pamiętaj, transformacja jest ciągła. Każdy krok, który podejmujesz mówiąc z wiarą, wzmacnia Twoje rozeznanie, aktywuje boską opatrzność i tworzy świadectwa, które inspirują innych. Zacznij stosować to, czego się nauczyłeś, obserwuj rezultaty i dziel się swoimi doświadczeniami. Nie zapomnij zapisać się do kanału, polubić film i aktywować powiadomienia, aby śledzić więcej treści, które odblokują Twoje życie finansowe i duchowe.